Namaste, piękny człowieku, po raz 85. w podcaście Happiness Veggie. Audycja ta przeznaczona jest w pełni dla Ciebie. Daj sobie możliwość przebywania tutaj w autentyczności. Dokładnie takim, jakim jesteś. Bez masek, udawania i naginania rzeczywistości. Bo tylko wtedy poznasz swoją prawdziwą twarz i będziesz mógł ruszyć dalej. Ja nikogo nie zmieniam, jestem daleka od jakiegokolwiek ingerowania w cudze życie. Po wielu latach doszłam do wniosku, że to nie zmiany siebie potrzebujemy najbardziej, a prawdy o sobie. Ta jest silniejsza i jej moc ma nieograniczone jak pole, tak i zasięg. Dziś pomówimy sobie o wstydzie, emocji, która nie dość, że stała się polem do manipulacji, to jeszcze skutkiem jej nadużywania jest celowe działanie na niekorzyść poczucia wartości. Zatem czas przygotować sobie dobry, ulubiony napój, rozsiąść się wygodnie w swojej chwili i dać sobie dzisiaj doświadczyć całym sobą tematu Nie chcę się już siebie wstydzić. Jak ty się, dziecko, ubrałaś? Te słowa do dziś wybrzmiewają w mojej głowie, kiedy ubieram paski do kropek. Teraz mnie to śmieszy. Kiedyś budowało poczucie nie wartości, ale winy. Od dzieciństwa wpajane jest nam coś, z czym dziś mocno się nie zgadzam i co bojkotować będę do momentu, aż nie wezwie mnie kolejne wcielenie. Akceptacja społeczna jest ważniejsza od akceptacji własnej. Nie, nie i jeszcze raz nie. Po pierwsze, nie dogodzi się każdemu. Jestem na to żywym przykładem. Ubierając te paski do kropek, spotkam się z tyloma opiniami, ilu ludzi minę. I mówiąc szczerze, mam to trochę jakby w nosie. Niech sobie myślą, co chcą. Po drugie, nie mam zamiaru wzbudzać w sobie poczucia bycia gorszą. A po trzecie, nie chcę się chować i udawać kogoś, kim nie jestem. Powiesz być może, że paski do kropek nie pasują, <laughs> ale to tobie nie pasują, mi pasują. Ubranie, którego przykład podałam, jest maleńkim elementem układanki, w której być może żyjesz, a nie jesteś tego świadomy. Więc uwaga, uwaga, dalej będzie trochę dosadniej, więc to świetny moment, żeby się wycofać i wyłączyć nagranie, bo tego odusłyszeć się już nie da. 3, 2, 1. Okej, robisz to na własną odpowiedzialność. Zawsze chciałam to powiedzieć. <laughs> Wstyd idzie w parze z poczuciem winy. Dla mnie było to nie lada odkrycie, bowiem kiedy połączyłam, że jestem już dorosła, a nadal towarzyszy mi lęk przed oceną innych, zrozumiałam, że chyba coś poszło za daleko. Czasem dotyczyło to bardzo prozaicznych sytuacji, jak nałożenie sobie na talerz wyłącznie ryżu i warzyw. Bo gdzie jest mięso? Albo znowu jak nałożysz sobie samo mięso, to czemu nic ponadto? A gdzie są ziemniaczki? Jakby to był jakiś ogólnoświatowy kanon, w którym koniecznie musisz spełnić określone zasady ułożenia na talerzu jedzenia. Jeśli się nie wpisujesz, no to stryczek. Bywały też chwile, kiedy zakładałam na przykład kapelusz. No to jak to kapelusz? Kiedy stałam w poczekalni przychodni, a miejsca były wolne i 100 razy ktoś informował mnie o tym, że przecież są krzesła wolne i mogę usiąść. No ewidentnie jestem ślepa. Nie wolno stać. Pewnie jeszcze mam wytłumaczyć, dlaczego stoję, a nie usiądę. A kiedy ja na przykład chcę postać? Aż doprowadza się siebie do takiego stanu, kiedy wstydzisz się już w sobie i o sobie <laughs> wszystkiego, bo nieustannie coś robisz nie tak. Ktoś ci zwraca uwagę albo mówi, jak powinieneś żyć, bądź co jest dla ciebie dobre. Sam temat odżywiania w kontekście wstydu jest dość obszerny. Lubię obserwować ludzi i robię to pasjami. Nie dlatego, żeby szukać zwady, odchyleń, porównań, czy jakoś nad wyraz ich analizować. Nie zajmuję się diagnozowaniem i robić tego nie mam zamiaru. Jednak dla własnej wiedzy, przemyśleń i wniosków dość często robię tak zwane eksperymenty terenowe. No i ostatnio zupełnie niespodziewanie zainteresował mnie pewien chłopak. Przechodząc przez galerię handlową, <laughs> niech mi ktoś wytłumaczy, jak takie piękne słowo jak galeria zostało połączone z tymi molochami. Tak, tak, jestem kobietą, która nie lubi zakupów. Wierzę, że to między innymi był kiedyś dla mnie powód do wstydu. Dobrze, wróćmy jednak do tego chłopaka. Uwaga, bo teraz odkrycie. Człowiek, żeby przeżyć, ma wiele potrzeb. Skupmy się jednak na tych podstawowych. Pamiętasz piramidę Maslowa, jak opowiadałam o potrzebach fizjologicznych? No to właśnie teraz do tego tematu troszkę nawiążemy. Niezależnie czy pracujesz 4 godziny, 8, 12 czy o litości 24, tak, są takie osoby, które pracują całą dobę. Co jest dla mnie wyczynem no nie lada. W każdym razie każda z tych osób, nawet jeżeli nie pracuje, to o ile żywa, jej elementarne potrzeby to jedzenie, siku czy sen. Tego nie oszukasz i trudno jest to odstawić na potem. Można oczywiście próbować, jednak skutki tego bywają bardzo odczuwalne. Bardzo, bardzo. Ja na przykład, żeby wyrównać sobie jedną zarwaną noc, potrzebuję przynajmniej 2 doby. Kiedy przeciągałabym siku, no to chyba umarłabym z bólu brzucha. A jedzenie? No jedzenie jest dla mnie super ważne, więc nie widzę żadnej możliwości naginania czasoprzestrzeni w tym temacie. Jedzenie to paliwo, koniec dyskusji. Chłopak, o którym mowa, pracuje na jednej z wysepek handlowych i sprzedaje jakieś tam wymyślne usługi. Prawdopodobnie nie zwróciłabym uwagi na ten punkt, gdyby nie fakt, że ekspedient w sposób zakrawający o absurd spożywał swój posiłek. Żebyśmy się źle nie zrozumieli. Jedz sobie jak uważasz. Zwiedziłam pół świata, żyłam w różnych kulturach i wszędzie je się inaczej. To wspaniałe uczucie móc tego doświadczać, więc dla mnie to możesz sobie nawet jeździć do góry nogami, jeżeli potrafisz. A tak dla informacji, nawet będąc w pozycji z głową w dół, układ trawienny działa nienagannie, więc i tak wszystko strawisz. Ale nie w tym rzecz. Chłopak jadł tak, jakby ktoś go gonił, jakby bał się tego, że je, jakby to, co właśnie robi, było czymś złym i nielegalnym. To było bardzo ciekawe. Żeby jednak mówić o tym więcej, postanowiłam sprawdzić, czy taka sytuacja ma może miejsce również gdzie indziej. I nie ukrywam, że sama swoje życie poddałam refleksji. Jednak okazało się, że mój przypadek nie nadawał się niegdyś do badania. Wszak ja nie jadłam wcale, więc byłam zbyt ekstremalna. W badaniach byłabym odrzucona. Nawet w badaniach by mnie nie chcieli. Zaczęłam odwiedzać różne miejsca z fokusem na jedzenie w pracy. I to, co zobaczyłam, przeszło moje wszelkie wyobrażenia. Dosłownie wszędzie sytuacja się powtarzała. Osoby boją się jeść, połykają w locie i spożywają, obserwując świat dookoła, jakby byli przestępcami, którzy właśnie próbują wypatrzeć policję. Mamma mia. I teraz uwaga, tych przypadków naliczyłam 82. 82. Więc poszłam w tym dalej. Dzień dobry. Przywitałam się, podchodząc do jednego punktu i osoba, która jadła, ze strachu upuściła kubełek ze swoim posiłkiem. Bardzo panią przepraszam. Ale za co? No, za to nie powinienem. Nie powinienem? To ty żyjesz bez jedzenia? Nie wolno nam jeść w czasie pracy. <laughs> Okej, a ile godzin dziennie pracujesz? 10. <laughs> To jest kołchoz, nie praca.
Może niechaj taki pracodawca szanowny na jeden dzień lub dwa zamieni się z takim człowiekiem. <laughs> No kurde. Nie pytam nawet o siku i inne, bo chyba nie chcę znać odpowiedzi. Z uwagi na to, że trochę umyślnie wygenerowałam trudną sytuację w ramach rekompensaty, posiłek oczywiście odkupiłam. Jednakże szacunek zaczyna się od siebie. Nikt i nigdy nie będzie cię respektował, jeśli sabotujesz własne jestestwo. Ludzie wchodzą nam na głowę, bo nie mamy granic, a skoro nie mamy granic, no to hulaj duszo. Wszystko zaczyna się od ciebie i tak wiem, trudno to słyszeć, a jeszcze trudniej to przyjąć. Tak oczywiście, ty pochodzisz z rodziny takiej albo innej, dorastałeś w środowisku takim albo siakim, wszystko jasne. Jeśli postawiłeś na sobie już krzyżyk, no to cześć i pa, nie popracujemy. W innym przypadku każdy schemat można przepracować i przeprogramować, a w wolnym tłumaczeniu oznacza to wydobycie siebie z tego bałaganu. Wstyd towarzyszy nieustannie i potrafi być na tyle destruktywny, że całkowicie wycofuje z życia jak społecznego, tak i własnego. Dochodzi do tego oczywiście niezadowolenie z siebie i porównywanie się z innymi. Recepta na to, jak zabić siebie w zwolnionym tempie przez 70 lat, gotowa. To nie jest życie, to czarna plama egzystencji. A ty tym nie jesteś. Wiem, co mówię. Jak to się stało, że nie wstydzę się teraz siebie? <laughs> A widzisz, moja historia jest dość burzliwa. Skrajność goni skrajność. Albo wstydziłam się siebie, doprowadzając do momentu, że umysł odłączył mnie od ciała, albo byłam taka hej do przodu, że spadłam z wysokiego konia twarzą prosto w łajno. Niestety, albo może stety, aby wyznaczyć względny balans, potrzeba często poznać własne granice. Czasem wiąże się to z ekstremalnymi przeżyciami i mówiąc szczerze, choć w życiu podjęłam mnóstwo absurdalnie złych decyzji, które ciągną się za mną, jak mawiał niegdyś mój ojciec, jak smród po gaciach, to właśnie dzięki nim jestem dziś bogatsza o doświadczenia. Wymagało i nadal wymaga to ode mnie codziennego, autentycznego przebywania ze sobą i ciągłej, pięknej pracy z rozwojem własnym. Nienawidziłam kiedyś każdej części swojego ciała. Wciąż coś było nie tak, jak być powinno. Dziś podobam się sobie po prostu zawsze.
Nie mam do siebie pretensji, raczej śmieszą mnie momenty, kiedy jakby coś tak no nie wyglądam idealnie. Dużo ćwiczę, ale nie dlatego, bo aspiruję do bycia fitnessiarą, modelką albo kto tam wie czym jeszcze. Chcę być po prostu zdrowa, mieć energię i siłę zatachać drabinę na strych, a później znieść mnóstwo szpargałów do wywalenia. Śmiać się do rozpuku, także z samej siebie. <laughs> Nie szukam już zwady, bo na przykład kiedy jestem na siłowni w damskiej przebieralni, nie robię już akrobacji i parawanów, żeby się przebrać. W głębokim poważaniu mam opinię kogokolwiek na mój temat. Nie podoba się? Żegnam. Miejsca tutaj w bród. Przyszłam poćwiczyć, przebrać się i wykąpać. Częścią tego przedsięwzięcia jest, uwaga, rozebranie się. Nie udaję, że tak nie jest. Wstyd wiąże się ze społecznym napiętnowaniem tego, co jest przecież elementarną częścią naszego życia. A udawanie, że tak nie jest? <laughs> No sorry, jak zakryjesz oczy, to nie zniknąłeś. Po prostu zakryłeś oczy. Ludzką naturą jest gadanie bzdur, opiniowanie głównie na tematy, o których nie mają pojęcia i krytykowanie innych. Kiedy zrozumiałam, że cudze zdanie to opinia, a nie fakt, wywróciło to mój świat do góry nogami. Bo nie ma tutaj znaku równości. Opinia nie jest faktem. To bardzo uwalniające, bo daje możliwość napisać swoje życie trochę jakby od nowa. Mogę czegoś nie wiedzieć, choć ponoć to zagadnienie jest oczywiste. Mogę się nie znać, mogę się zagubić, mogę robić wolniej niż reszta, bo mam własne tempo i nikomu nic do tego. Jest taki świetny wiersz, który towarzyszy mi od małego. I chyba dziś wydaje mi się, że na przestrzeni tych wszystkich lat jest moim ulubionym. Podzielę się nim z tobą. Danuta Wawiłow, Szybko. Szybko zbudź się, szybko wstawaj, szybko, szybko stygnie kawa, szybko zęby myj i ręce, szybko światło gaś w łazience, szybko tata na nas czeka, szybko tramwaj nam ucieka, szybko, szybko, bez hałasu, szybko, szybko, nie ma czasu. Na nic nigdy nie ma czasu, a ja chciałbym przez kałużę iść godzinę albo dłużej. 3 godziny lizać lody, gapić się na samochody i na deszcz, co leci z góry, i na żaby, i na chmury. Cały dzień się w wannie chlapać i motyle żółte łapać, albo z błota lepić kule i nie spieszyć się w ogóle. Chciałbym wszystko robić wolno, Ale mi nie wolno? A może to jest właśnie dobra pora, żeby dać sobie przyzwolenie na życie bardziej po swojemu. Biorąc siebie takiego, jakim się jest. Z przywarami, przeżyciami, bagażami, schematami, bliznami i dziurami w życiorysie. Po prostu, bo tylko wtedy, kiedy ruszysz taki obładowany z tego miejsca, w którym teraz jesteś, to takie wiesz, no 3 kroki i stwierdzasz, ach pierdziele, ciężko. Co by tutaj rozładować jako pierwsze? Lubię siebie nie dlatego, że jestem idealna, a dlatego, że idealna nie jestem. Wpycham się w kolejkę i notorycznie dostaję za to ochrzan, ale jeszcze nikt mnie z niej nie wyrzucił. Jak jestem głodna, to jem, niezależnie czy znajduję się wówczas w domu, w banku, w urzędzie czy w autobusie. Ubieram się jak chcę i nie wodzę wzrokiem jak obłąkana, żeby szukać aprobaty. Nie przeglądam się również w każdej witrynie sklepowej, żeby po 30 minutach stwierdzić, że jestem cała do wymiany. Mam wielki dystans do siebie, a to pozwala mi rozkwitać. Nie piję alkoholu, co nadal w Europie wydaje się być całkiem egzotyczne. Niepostrzeżenie stając się gwiazdą zamieszania, bo trudno jest zrozumieć, że nie lubi się smaku alkoholu i wszystkiego, co z nim związane. Nie potrzebuję się napić, żeby być bardziej śmiałą albo żeby bawić się lepiej. Kilkukrotnie nawet doszły mnie słuchy, że to może dlatego, że jestem alkoholiczką albo że pochodzę z rodziny alkoholowej. A ostatnio nawet spotkałam się z taką ciekawą hipotezą, że jestem chuda dlatego, że nie piję. Czego to się człowiek o sobie nie dowie? <laughs> Dla sprostowania. Nie jestem alkoholiczką i nie pochodzę z takiej rodziny. <laughs> Kiedy zamiast robić wszystkie rzeczy tylko dla ludzi, dajesz też przestrzeń na robienie rzeczy dla siebie, stajesz się autentyczny. A ta prawda wylewa się z ciebie w taki wspaniały sposób, że innym wtedy też pomagasz, bo najwspanialszą wartością, jaką w życiu otrzymałeś, jesteś ty sam. I kiedy podarujesz sobie przestrzeń dla siebie, przestajesz myśleć tylko o zyskach. Zabawne jest też to, że bardzo mało osób o tym wie, a jeszcze mniej stosuje i to jest pewna ciekawa tajemnica, która każdego dnia daje mi poczucie spełnienia. Im więcej robię w zgodzie ze sobą, tym więcej dobra przyciągam.
To dotyczy dosłownie każdego aspektu życia. Moja siła pomaga budować siłę innym. Moja twórczość daje mi radochę, a i pomaga innym. Nigdy nie myślę o zysku. Naprawdę. Kiedy uwolniłam się od liczenia, oczekiwania i błądzenia w tabelkach, zaczęłam zdrowieć jak fizycznie, tak i mentalnie. Przestałam też wstydzić się siebie, bo albo ktoś bierze cię takim, jakim jesteś i pomaga ci wydobyć z ciebie to, co w tobie najlepsze, albo jego problem, bo traci wspaniałego człowieka. Może zatem czas zmienić program. Przeciwieństwem wstydzenia się siebie jest bycie autentycznym. Warto podejść do tego nieszablonowo i porozmawiać ze sobą o tym, czym w ogóle ta autentyczność dla ciebie jest. Wspaniałości, dobry człowieku. Czas dać sobie siebie. Trzymaj się, pa pa!